Kochani, a my jesteśmy na basenie.
Tropical Island.
Kochani, to są flamingi i żółw, który pływa na skorupie.
<laughs> Jak ci się podoba?
I pod wodą. Super.
Jak ciepła woda?
Mega fajnie. Tam są zjeżdżalnie.
To co? Idziesz już na pierwszą zjeżdżalnię? Co?
A na którą?
Na którą chcesz? Od wyboru do koloru. Idziesz?
Dobra, na którą idziemy najpierw?
Dobra, to śmigaj.
Nadia, na którą najpierw idziemy?
Daj mi!
Na którą idziemy najpierw? Nadia, na którą idziemy najpierw?
Komet musi nagrać.
No idziemy na tą żółtą.
Na żółtą paski?
Tak.
A gdzie ona ma wyjazd? Tutaj, na końcu. Okej, to lecimy na nią.
Tutaj znaną Amazonia.
Ciekawe co tam będzie, co?
Strefa prowadzi na dwór.
Zewnątrz. Na dwór.
Czy później też pójdziemy?
I też tutaj rwąca rzeka jest taka porządna.
O, pójdziemy na tą rwącą rzekę.
Nie wiem, czy tam widzicie.
Widzisz, Nadia, tą rwącą rzekę pójdziemy?
To jest taka porządna rwąca.
Pójdziemy.
Tutaj jest mini golf.
Dla chętnych, jakby się zanudzili, to mogą sobie partyjkę rozegrać, prawda?
No.
O, a tu jest małpi? Gaj. I można poświrować pawiana, jak ci się nudzi, nie?
No.
Strefa gastro. Możecie pojeść smaczne rzeczy.
No.
Oczywiście najeść się też pójdziemy, nie?
No. Możecie sobie przenoszę na
Albo w domku.
albo w domu.
Patrzcie, tutaj możecie zagrać i wygrać maskotkę. Wow.
Cześć! Idzie tutaj palec. <laughs> Nie zjadła cię? O, tu takie mochy na Halloween. Chciałabyś mieć taką maskę na Halloween? <laughs> I kolejny Budda. Kolejny burz przed nami. Czy my się odnajdziemy, Nadia? Którędy do wody prowadź? Flamingi, czyli dobrze idziemy.
No właśnie. Mama, boję się, że nie będzie gwiazda.
To przeleć, szybko.
Nie no.
Leć.
Chcesz klapki?
Żółwie.
Nie włączyłam.
Jedziemy z zjeżdżalni.
Obawiam się. Ale będzie dobrze. Tak na chillu sobie jedziemy. Ale fajnie. Na chillu sobie jedziemy. Na chillu. Na chillu. Fajnie, wolniutko. Nawet się czego bać. A tak szybko. Dobra. Okej. Brum, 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 brum. Ale to się toczy. Ale wolno jadę. Jeszcze. Sorry, widzowie. Trzeba wyjść. Udało mi się.
Będziemy szli tutaj. Zaraz zjeżdżamy. Nadia, kto pierwszy? Czy razem? Razem?
Nie.
Dawaj!
No.
Oni też zjeżdżają razem.
Jak? Jak? Jak?
Ale sieko!
Tak?
Ja zjeżdżam bez telefonu, telefon mi z ręki wyrwało. To się miałam zawiązany.
Naćka, jak?
Ale mam wody w nosie, ty też?
No.
Ekstra? <laughs> Jesteś czerwona.
Ale mocno.
Widzowie, teraz zjeść. Zobaczcie, jak tutaj strefa gastro.
Ale ładno.
Jedna była zamknięta, teraz już do tej.
To jest z tymi
Kostiumami.
kostiumami, to cię ziębi.
Nadia, wkrążasz pizzę? A Nikola?
Ja mięsko i frytki. Jest okej.
A u ciebie? Nadzia, czy to jest bananowiec?
No.
Banany są na takie chyba inne w tych, no nie wiem.
A tu jaki kwiat jest, zobaczcie.
No właśnie, no.
Kochani, jeśli wiecie, co to za
Owoc.
roślinność, to dajcie znać.
A to jak kakao trochę wygląda, a nie kakao jest twarde.
Naćka, uśmiech?
Tak, to są chyba banany, bo tam to wyższe rosło.
Sorry.
My name is... La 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 la.
My name is Boom Boom. Boom, boom, boom.
My name is Czacza.
Nie.
Cza, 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 cza.
Nie. My name is Cha Cha. Cha, cha, cha.
Nadia, co znalazłaś? Co odkryłaś?
Odkryłam Amerykę.
Co?
Odkryłam Amerykę.
Uuu. Może widzom powiesz, gdzie jesteś?
To są motylarnie.
Usiądź koło mnie. Zobaczcie, jakie ładne.
Gdzieś wylęgarni.
Tu są pająki i żaby też.
Czyli jakieś gady, płazy.
Gdzie?
Gdzie? O, tu coś jest.
Tak,
Gdzie?
Tu wąż.
Nie wiem, ale tu zobacz.
Porysowane. To działają.
Co tam jest?
Co to?
O, fuj.
Co to?
Jakieś robale.
Ale tutaj są
Ale oni się drą. Muzeum dzisiaj na żywo.
Kolejna wyspa. Pójdziemy tam, do tej dziury, jaskini. Którędy idziemy teraz? To chyba tam musimy dołem kicia przejść. Balonik, Nadia, jaskinia. Idziemy do wody dalej. Naćka na wodospad? Nadia, idziesz na wodospad?
Ściągnij okulary! <laughs> Bo wyglądasz
Wodospad! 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 Wodospad!
Ale na fala!
<laughs> Pod wodospad! Pod wodospad!
Teraz idziemy na lot balonem.
Zasuwaj. Prowadź.
Zobaczcie, zaraz my tam będziemy w tym balonie.
Którym balonem będziesz leciała?
Panowie tutaj ściągają teraz balon na...
Chodź, chodź. Nadzia odleci do ciepłych krajów. Fajnie, Naćka? A mówisz, że nisko, to mi to jest wysoko maksa. Naćka, widzisz jak wysoko?
Żeby się za bardzo nie wychylać, nie?
Fajna przejażdżka, naprawdę, bardzo fajnie było. Macie, jak ci się podobało?
Mega!
Mega, mega, mega! Oh yeah, top model! Dawaj top model, Nacia! Oh yeah, dawaj dupkę, kręć dupką!
Tak, dzisiaj kończę naszą zabawę, a ja podpiszę
Pa!
A jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę. Pa!